Dzień dobry, witam serdecznie. To już jeden z ostatnich filmów dotyczących warsztatów. Jest poranek. Młodzież jeszcze śpi, tymczasem z Adriankiem, o tutaj proszę bardzo,
Dzień dobry Państwu bardzo.
ustawiamy scenkę, zaczynamy. Tak wygląda to teraz. I co tu dużo mówić, dzisiaj finał, także grande finale warsztatów. To wszystko, co dzieci zrobiły, dzieci, młodzież, dorośli, to wszystko, co zrobili podczas warsztatów, dzisiaj będzie można zaprezentować. Także jedno z ostatnich wejść, jeden z ostatnich odcinków naszego vloga. Proszę, Adrianku.
Bardzo dziękuję za to. Jest taki bajzelek, a później scena ustawiona.
Wiesz, że jest bajzelek. Dokładnie. Scena ustawiona mniej więcej, bębny już są. Tak to wygląda na ten moment. Nie byliśmy z Adrianem na śniadaniu, więc zaraz idziemy coś zjeść. O 12 startujemy z próbami i potem jakiś obiadek, dalej próby, no i wieczorem oczywiście koncert. Słuchajcie, udało mi się złapać dwóch Pawłów, Pawła Zarębę i Pawła Ostrowskiego.
Bo będę śpiewała Lemon w końcu.
Złapać. Pod moim domkiem siedzimy, nie?
A sama, nie wiem.
<laughs> Także złapałem ich. Paweł, bo ja ciebie w ogóle jeszcze nie mam na wideo, nie?
To z tobą miały śpiewać.
Wrażenia, uwagi, sugestie. Siemanko.
No Marcin, co mogę powiedzieć?
Nie, nie, ja tak, sama miałam śpiewać, więc na luzie.
Tak jak zwykle, bardzo owocny czas, intensywny, pracowity tydzień.
Nie martw się.
Dużo się działo, bo i mieliśmy lekcje instrumentalne w klasach swoich własnych i dużo przede wszystkim próbowaliśmy jako zespoły, jako instruktorzy, którzy te zespoły też prowadziły.
Tak, sama śpiewam. Słuchałam tego trochę a to ma bardzo dziwne próbowanie. Bardzo dziwne. Więc no liczę, że dam radę na tej próbie generalnej, bo bardzo chcę.
Więc głównie wszyscy się skupiają na dzisiejszym koncercie, wiadomo, jest taka pozytywna mobilizacja, atmosfera adrenaliny, która wszystkich ukierunkowuje na ten wieczór, ale naprawdę działo się dużo, no przede wszystkim w różnych jakby kierunkach działania, tak?
I na przykład to jest jedyny utwór Stasia, który gra na perkusji. Co jest, no, a mi bardzo się podoba ten utwór, więc jakbym się dowiedziała tak z dzień wcześniej, że jednak nie, to totalnie bym słuchała tego dłużej i więcej.
Bo tak jak dobrze wiemy i ty prowadziłeś swoją klasę ukierunkowaną bardziej na mocne granie, ja na swoje jakieś bardziej inne teoretyczne podstawy techniki.
Ale właśnie po rozśpiewce 20 minut rozśpiewki mam i później idę na próbę Lemona. No to już się napali. Przykro mi, ale jeszcze to nie jest ta próba generalna, generalna, więc tak, no.
Poruszaliśmy różną muzykę, na dżemach grało się też bardzo wiele różnych styli muzycznych i tym bardziej jest to piękne, że młodzież chce to robić, że dzieci, młodzież i dorośli też pragną grać razem i to ich najbardziej tak naprawdę scala i fascynuje, bardziej nawet niż lekcje i to ja rozumiem i też doceniam, że właśnie to granie wspólne jest no, taką przyszłością dla nas muzyków i tutaj głównie się to robi, jest to ukierunkowane na to, żeby razem wspólnie muzykować, to jest no, przyszłość nasza, żeby
Na scenie, ale sami robimy. No, więc czyli jeszcze jutro wstaniemy.
No i to w ogóle na koncercie finałowym będzie widać tą różnorodność, bo w sumie startujemy takimi mocniejszymi kawałeczkami, jakiś Alice in Chains.
mieć z kim grać.
Kurczę, z głowy mi wyleciało. Ale będą pierwsze trzy to będą takie Nirvana jakaś, jakieś takie sztosy absolutne. Potem trochę lżej, potem już bardziej zróżnicowanie, ale jest naprawdę przekrój tego koncertu będzie. To jest chyba najbardziej zróżnicowany koncert, jaki w ogóle robiliśmy.
Że pojawią się różne style, różne gatunki, nie?
Skrajność emocji będzie.
Tak, myślę, że dla każdego coś fajnego. To jest ciekawe, Paweł, że my kręcimy wywiad i mamy publiczność do tego wywiadu. Nie wiem, czy zauważyłeś, że może pokażmy tutaj dziewczyny słuchają tego wywiadu, chcą być na bieżąco, zanim jeszcze to się trafi na YouTube.
Tak. Zauważyłem. Tak się składa, że zauważyłem. Tak. Chcą, chcą. I też przyjemnie się mówi, nie? Jak jest odbiorca, słucha.
O, oczywiście, tak, tak.
Jak jest dla kogo grać albo i gadać.
Pani Matyldo, Hania, może dołączcie do nas. Posuniemy się trochę, chodźcie.
Tak, parę słów od siebie. Potraktujcie to jako rozśpiewkę mówioną.
Aha, to już jest...
Pooddychamy sobie tutaj, bo tam nie ma powietrza.
No cóż, dobra, no to dziewczyny nie mają czasu, ale złapiemy się później.
A potem na samo śpiewanie sobie wejdziemy już, dobra?
Złapiemy się później. A ty?
Ja już robiłam wywiad. Stańcie sobie tak, żebyście Że będzie na YouTube.
Wiem. Wiem. Będzie. Panie Pawle? Nie, my już gadaliśmy, nie?
My już gadaliśmy za dużo, już za dużo.
Nie ma co. W ogóle jesteś głównym bohaterem tego filmu.
Głównym bohaterem tych warsztatów jestem.
To jest, tak, główny bohater. Znaczy, po części jest to prawda, bo gdyby kogoś coś tam bolało, czy ten, no to wszyscy idą do Pawła, nie? Paluszek, głupka, plasterek nakleić.
I inna szkolna wymówka.
Tak. Paweł też rozdaje leki, no po prostu ordynator warsztatów, no. O, wiecie co? Ja widzę coś ciekawego, to może pokażę to od razu, bezporanna zaprawa.
Zatrzymanie. Wydech.
Ania mi powiedziała, że to jest fajne. No ale teraz to już ćwiczcie, nie?
Wyciągamy się. Głęboki wdech, głęboki wdech, głęboki wdech i opadamy wydechem. I jeszcze raz.
Scena jest prawie gotowa. Adrianek tutaj działa od samego rana.
Tak jest.
Tak, bębny ustawione.
No i teraz jak sobie wiesz, naciągniesz,
Jest też Janek. Tutaj jeszcze ostatnie poprawki z klasy gitary, Adaś i jego uczeń.
Tak.
Wiesz co, może lepiej nie, wiesz, nie róbmy zbędnego hałasu na scenie. Także tak to wygląda, jest super. Dobra, przejdziemy się trochę teraz po ośrodku. No, w ogóle fajnie, cieszę się bardzo, bo ten koncert będzie zupełnie wyjątkowy, tak jak rozmawialiśmy z Pawłem. Jest przekrój w ogóle różnych piosenek. Tam gdzieś w tle jeszcze słyszycie rozśpiewkę. Dziękuję Wam bardzo, dziękuję wszystkim osobom, które przyjeżdżały na warsztaty, nie tylko w klasie bębnu, dziękuję wszystkim uczestnikom, dziękuję kadrze za to, że naprawdę super się spisują przez tydzień, dzielnie pracują z młodzieżą, mają zawsze dla nich czas i są jakby całym sercem z nimi i wspierają ich przy koncercie. No i co, fajne też było też taki akcencik tutaj był fajny, że Przyjechali uczestnicy z jakimiś tam moimi pałkami, mówią, że mają moje płyty, czy też dziewczyna przywiozła koszulkę zespołu. To jest w ogóle super, że przyjeżdżają tak świadomi ludzie, wiedzą, do kogo jadą, wiedzą, czego mogą się spodziewać. Także no w ogóle myślę, że to jest marzenie każdego muzyka, żeby coś takiego się wydarzyło w jego życiu. Jeszcze raz, wielkie dzięki. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szczególnie w tak trudnych, neurotycznych nieco czasach, które są, które idą. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego powrotu do szkoły, jeśli takowy może być. Bawcie się dobrze, przed nami jeszcze cały dzień prób i koncert finałowy. Nie wiem, czy mnie słychać. W każdym razie próby do finału rozpoczęte. Ekipa na scenie. Zaczynamy próby. O, też jest w ogóle nowe doświadczenie, szczególnie dla bębniarzy, bo gramy na uchu. Więc pierwszy raz będą mieli okazję słyszeć, znaczy mieć odsłuch bezpośrednio do ucha. Nie ustawiamy żadnych głośników, zrobi się bałagan na scenie. Mega, mega moc, mega scena. W ogóle Adrian zrobił tą scenę tak, że jest świetnie, świetnie wszystko słychać. Nie wiem, czy ta kamera to odda, bo niestety nie nagrywa rewelacyjnie dźwięku, ale wierzcie mi, że jest bomba, nie? No i zobaczcie, młodzież czeka na swoją kolej. Także spięcie 200%. Cześć Pola.
Cześć.
Pola, to co? Szykujemy się do finału, do koncertu. Jest lekki stresik?
Leciutki.
Tak? Ale damy radę, nie?
Tak.
Zagrać ten finał. Będzie fajna zabawa, co?
Na pewno.
No. Polcia, możesz w dwóch zdaniach opowiedzieć, czy ci się podobało, co byś zmieniła, co było fajne, co nie?
Zmienić nic.
Wszystko pasuje?
Tak, wszystko pasuje, jest super.
No to fajnie. Zajęcia w klasach fajne?
Bardzo.
No.
Tak.
A te zespołowe też spoko?
Też, tak. Bardzo fajnie można się...
Może Polcia coś opowiesz w ogóle, skąd się wzięła u Ciebie pasja w graniu na bębnach, jak to się w ogóle zaczęło?
U mnie zaczęło się od gitary, tak.
Prosili mnie, żebym po prostu usiadła i spróbowała i tak się zaczęło.
I zakochałaś się w bębnach.
I się zakochałam w bębnach i tak już od 4 lat.
Okej, ile teraz masz lat?
11.
Spoko. Czyli od 7 roku życia zasuwasz na bębnach.
Tak, tak.
To będzie twój pierwszy koncert dzisiaj?
Nie.
Już grywałaś koncerty?
Tak, to będzie bodajże trzeci.
Łe, to już wiesz, z czym to się je.
Albo czwarty. Tak.
No rewelacja. To co, Bącia? Pozdrawiamy naszych widzów i się żegnamy, nie?
Tak. Pa, pa.
Pa! Może być?
Witam szanownych słuchaczy i widzów.
<laughs> Powiedz, jak masz na imię?
Tymon
A na czym grasz?
na instrumencie klawiszowym.
Okej. Jakim?
No po prostu no, na pianikach, no piano i tyle.
Piano. Okej. A powiedz mi, drogi panie kolego serdeczny, jak ci się warsztaty podobały? Czy byś coś zmienił może?
Warsztaty były ciekawe, aczkolwiek na jeden taki tydzień, tak naprawdę na 5-6 dni, jak tu jesteśmy, jest bardzo duże natężenie. Ja nie mówię, że to jest do zmienienia, ale jednak to się cechuje tym, że no jest jednak bardzo duże natężenie i wiele rzeczy na bieżąco się zmienia. Ale forma ciekawa, gdyż w tak krótkim okresie można złapać te więzi i naprawdę dobrze się bawić różną muzyką.
Okej.
I to też się mi podoba.
Ale to powiedz mi, że mówisz o natężeniu, nie chodzi o głośność, tylko o ilość, tak?
Ilość.
Materiału, który wam przekazujemy.
Tak.
Czyli... No mów.
Nie mówię, że to za dużo, ale no po prostu jak na razie no nie jest też to jakieś najprzyjemniejsze, skoro nagle taki natłok materiału, to trzeba trochę jednak wziąć się w garść i bardziej to spamiętać, co też na pewno mobilizuje i jest cenną taką umiejętnością.
To znaczy, wiesz, my od razu zapowiadaliśmy, nie? Że nie robimy kolonii, tylko robimy warsztaty.
Pewnie.
To jest tydzień pracy, nie? To jest tydzień, wstajemy rano, jest śniadanie i właściwie do nocy coś się dzieje, nie?
Tak. Mhm. I to właśnie dużo zmienia, że coś się dzieje i łapiemy tę więź i się dobrze bawimy. Czy to w salach prób, czy to nawet tutaj przy ognisku. Jeżeli płynie dobra energia, to znaczy, że jest to po prostu udane. I dla samego tego brzmienia i tych więzi, i tej radości, to po prostu warto tu przyjść.
Super. Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę.
Również dziękuję za całe warsztaty.
Dziękuję, że byłeś. I życzę powodzenia na koncercie dzisiaj.
Dziękuję.
Dzięki. Kasia, zobacz, zrobię z tobą wywiad.
Aha.
Tak, Kasia, to jest mama Tymka.
Tak.
Ja mam dzisiaj pytanie.
Tak.
Powiedz, jak fajnie było, jak nie było męża i syna w domu. Przez tydzień, bo byli na warsztatach.
A mam mówić szczerze, czy jakoś
Szczerze, szczerze, Kasia, szczerze.
to w skali od 1 do ilu?
Do 10.
To 100.
I dziękujemy. A wy jak się bawiliście bez mamy?
Bardzo tęskniliśmy po prostu. Wypłakiwałem się wieczorem.
Tak myślałem.
Znajomych naszych uczestników. Witam naszych uczestników.
Dobra, zaczynamy.
Zapraszamy na piąty koncert piątej edycji Przystanku Muzyka Ogólnopolskich Warsztatów Muzyki Rozrywkowej w Grotnikach.
Cześć, Aniu.
Cześć. Czwarta edycja w Grotnikach.
Ty, może chodź wyjdziemy, bo...
No powiem tak, pracowaliśmy, a raczej kadra i uczestnicy pracowali w pocie czoła, dosłownie, bo pogoda nas nie oszczędzała, jeżeli chodzi o upał. Na szczęście nie padało. Intensywna praca zaowocowała wykonaniem dzisiaj prawie 30 utworów. Także czeka nas wspaniały wieczór. Powiedziałabym nawet rock'n'rollowy jak na tę edycję, ale zdradzać szczegółów nie będę. Nie przedłużając, zapraszamy pierwszy zespół na scenę, a Państwu życzę udanego wieczoru.
Tommy used to walk in the dark. She's head in the dust, waiting for press to time. Oh, so tight. Tina was from the day. She's waiting for her man.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Możecie coś pogadać.
A ja już pogadałam, ja już pogadałam.
Pogadane już? Jest super, jest energia, jest Przystanek Muzyka.
Super, dzięki.
Together we will win it all. I ain't running, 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 ain't running from myself no more. I'm ready to face it all. Life is like a fire, and I'm that tiny when you're rolling up the walls inside. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to. I go back to.
Czego robić nie lubię. Oj, Tymeczku, poczekaj, poczekaj.
Marta, chodź, bo jeszcze... Chodź, chodź, no nie, musimy, patrz. Na piosence finałowej.
Oj, i jeszcze tu kolega. O, czekaj.
Smutno ci, że warsztaty się właśnie kończyły.
Czego się nie lubi, ale trzeba czasem zrobić.
Część oficjalna.
Ale już zaczynam czekać od następnej edycji.
Na pewno Państwo znacie ten utwór.
Naprawdę przyjedziesz? Na zimowe?
Utwór z repertuaru zespołu Earth, Wind
<laughs> Na zimowe nie obiecuję, ale letnie jak najbardziej.
Letnie jak najbardziej.
and Fire pod tytułem September.
Okej. Trzymam za słowo, mam to nagrane na kamerze.
Zaśpiewacie z nami, prawda?
Powiem ci tak, piękny koncert. Jak dla mnie, nie?
Oj, nie jedliście kolacji.
Piękny. Bardzo dużo energii od młodzieży.
Zaśpiewacie? Ekstra! No to my lecimy!
I nasz wykon był fajny.
Nasz wykon był
Nasz wykon był super, nie?
świetny.
Grande finale właśnie się zaczyna. Chodź, trochę zobaczymy, co się dzieje.
Do you remember 21st night September? Love was chasing the night September. What chasing the night away. Our hearts are singing, singing. Nasz lebownik medyczny Paweł Zaręba czuwał nad nami przez cały tydzień. A nad warsztatowiczami w klasie perkusji Marcin Lewicki, Paweł Ostrowski. Brawo! Nie mniej ważna, jeśli nie najważniejsza klasa wokalna Emilia Kudra, Justyna Pankiewicz. Brawo! Gdzie jest Adam Herbata Herbowski? On to prowadził po raz pierwszy na przystanku Muzyka klasę gitary, ale tak na dobrą sprawę jest znany na całej Polsce, w całej Polsce. Brawo! I jeszcze pan Marcin Markuszewski, nasz kochany wykładowca gitary basowej, gra pięknie tańczy. Brawo! No i szefowa Anna Lewicka z Klubu Muzyki.
Oj tam.
Wielkie brawa! A razem z nią dyrektor Adrian Bartosiewicz. Brawo! No i przede wszystkim osoby, bez których nas by tu nie było, czyli wasze dzieci, wasze bracia, wasze siostry, wasi mężowie, wasze żony, których tu puściliście, żeby spędzili tydzień w Grotnikach. Nasi kochani warsztatowicze. Warsztatowicze wstają, przychodzą do nas pod scenę. A cała publiczność zgromadzona, ojcowie, matki, bracia, siostry, mężowie i żony, i babcie, i dziadkowie biją wielkie brawa dla tych wspaniałych ludzi. Za chwilę ostatni refren, uwaga. I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy. Dziękujemy serdecznie, aż się gardło ściska i łzy się cisną do oczu, kiedy takie emocje tutaj wkraczają. Tak więc niech ktoś ode mnie zabierze mikrofon, naprawdę.
Kochani drodzy, kończąc ten cudowny piąty przystanek Muzyka, chciałabym podziękować przede wszystkim uczestnikom, że w 3 dni opanowali tyle materiału i zagwarantowali nam 3-godzinny koncert, jak Marcin wspomniał.
Ale my tu utwór gramy.
Dosłownie 3 dni, w poniedziałek dopiero się spotkaliśmy, wtorek, środa, czwartek było na opracowanie materiału, piątek próba generalna i dzisiaj mamy koncert. Także ogromne brawa dla warsztatowiczów.
Ogromne brawa dla nich. To są tylko 3 pełne dni. Piątek był cały prób, sobota koncert. Bardzo dziękuję mojej niezawodnej kadrze. Bez nich nie byłoby tych warsztatów. Marcin Markuszewski tak po kolei, Emilia Kudra, Justyna Panfilewicz, Marcin Lewicki, Paweł Ostrowski, Adam Herbata-Herbowski. Chciałam na końcu pozostawić podziękowania dla Adriana Latosiewicza. Adrian Latosiewicz od roku został mianowany dyrektorem artystycznym i jest to najlepsza decyzja, jeżeli chodzi o organizację tych warsztatów. Bez nich te warsztaty, bez Adriana te warsztaty nie odbyłyby się. Także Adrian, moje podziękowania. Marcina, w twoją stronę. Jesteś wielki, pracowałeś tutaj, myślę, na 4 etaty, także naprawdę wielkie, wielkie, ogromne brawa. Bardzo dziękuję opiekunom osób, jak to mówi Justyna, nielotki, tak? A nieloty, przepraszam, tak chciałam zdrobniale. Bardzo chciałam podziękować rodzicom za zaufanie. Myślę, że czuli się tutaj bezpiecznie, bez jakiejś zbędnej, nadwrażliwej kontroli. Może czasem byłam upierdliwa, ale to tak naprawdę z myślą o waszym bezpieczeństwie, także wybaczcie mi. Dziękuję bardzo. <laughs> Wybaczcie mi, ale to wszystko dla waszego dobra, żebyście czuli się bezpiecznie. Bardzo dziękuję Pawłowi Zarębie, przepraszam, chyba się nie odmienia nazwisk. <laughs> Naszemu ratownikowi medycznemu, który tak naprawdę dbał o nasze bezpieczeństwo.
Gdzie jest Paweł?
Zawsze mogliście na niego liczyć.
Paweł!
Dzięki Pawłowi kamień z serca mi spada, bo tak naprawdę brać odpowiedzialność za bezpieczeństwo tak dużej ilości osób to szapoba. Także Paweł, nie wiem gdzie jesteś, bardzo ci dziękuję. A tutaj jest nasz Pawełek, nasz Pawełek.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. To zapraszamy Helenę Stemplewską, klasa instrumentów klawiszowych.
Jana droga, ja cię kocham.
Jana chciała zabrać dyplom dedykowany dla Hani Stemplewskiej. Dziewczyny, rozwiążecie to między sobą. Hanna Stemplewska, zapraszam. Klasa instrumentów klawiszowych, ale również świetny wokal. Klasa wokalna Hanna Dawidziak.
Ja nie będę robił mua, ale...
Franek Kaźmierski, klasa perkusji.
Warsztaty dobiegają końca, tak jak powiedziałam, te osoby, które dzisiaj wyjeżdżają, poproszę o podpis. My już znamy termin edycji zimowej, jest to 16 stycznia 2023 roku. Miejsca jeszcze nie znamy, data jest już zatwierdzona, także zapisujcie. Myślę, że już w przyszłym tygodniu pojawi się link do formularza i zapisów na kolejną edycję. A tymczasem wracajcie bezpiecznie, ci co wracają z daleka, bo jesteście z Gdańska, ze Szczecina, z Kołobrzegu, z Wrocławia, z Piły, także z całej części Polski. Wracajcie bezpiecznie i miejcie cudowne wspomnienia. Mam nadzieję, że ta edycja zapadnie Wam w pamięć na długo. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Mówiła kto? Anna Lewicka. Brawa dla Ani, dla naszej wspaniałej organizatorki. Brawa!